Mariusz and Mariusz życzą wszystkim Polakom wesołych świąt i mokrego dyngusa, a dziś wieczorem czekamy na Was w dyskotece barKabar di Ostia, Lungomare Lutazio Catulo czterdzieści dwa, tuż obok Via Cristoforo Colombo. Startujemy od godziny dwudziestej do piątej rano. Wjazd dla kobiet pięć euro z drinkiem, dla panów dziesięć euro z drinkiem. Nie przegapcie tak odjazdowej imprezy. Największa impreza dwa tysiące dwunastego roku. Mariusz and Mariusz życzą wszystkim Polakom wesołych świąt i mokrego dyngusa, a dziś wieczorem czekamy na Was w dyskotece barKabar di Ostia, Lungomare Lutazio Catulo czterdzieści dwa, tuż obok Via Cristoforo Colombo. Startujemy od godziny dwudziestej do piątej rano. Wjazd dla kobiet pięć euro z drinkiem, dla panów dziesięć euro z drinkiem. Nie przegapcie tak odjazdowej imprezy. Największa impreza dwa tysiące dwunastego roku. Mariusz and Mariusz życzą wszystkim Polakom wesołych świąt i mokrego dyngusa, a dziś wieczorem czekamy na Was w dyskotece barKabar di Ostia, Lungomare Lutazio Catulo czterdzieści dwa, tuż obok Via Cristoforo.